Kochani, kilka rzeczy, które chciałbym wam zostawić. Pierwsza rzecz dotyczy pierwszego czytania, ponieważ tam słyszymy, wydaje się, ciekawą rzecz, dlatego że Piotr mówi, że Żydzi zabili Jezusa rękami bezbożnych. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Rękami bezbożnych. I chodzi o to, kochani, że my również może nie stoimy przed takim wyborem, czy skazać Jezusa na krzyż, czy nie skazać. Natomiast w takim naszym codziennym życiu może być tak, że wykorzystujemy innych ludzi, aby czynić zło. Czyli to my jesteśmy sprawcami, ale to za pośrednictwem ich rąk się dokonuje. To bardzo często może mieć miejsce wtedy, kiedy na przykład nasz szef w pracy, ja też mam szefa, więc nasz szef w pracy może nam na przykład nakazać, prawda, zrobić coś złego. I my na przykład z lęku, z obawy przed stratą pracy, albo ze wstydu na przykład przed opinią innych ludzi, z jakichkolwiek różnych powodów, faktycznie możemy to zrobić. I on dokonuje zła naszymi rękami, rękoma. I z drugiej strony, kochani, może być też tak, że to ja za pośrednictwem innych ludzi, za pomocą ich rąk dokonuję zła. Więc to jest jedna taka dosyć prosta rzecz, ale myślę, że może nam pomóc przy robieniu chociażby rachunku sumienia, kiedy zadamy sobie pytanie, jak to jest. Czy przypadkiem ja sam nie jestem właśnie takimi rękami innych ludzi, które dokonują zła w ich imieniu? Albo czy przypadkiem ja nie wykorzystuję innych ludzi, żeby robili zło, żeby byli takimi rękami dla mnie, prawda? Żeby dokonywać zło tam, gdzie ja nie mogę. Druga rzecz, kochani, związana z drugim czytaniem, ponieważ tam z kolei święty Piotr, ale już w innym czytaniu, mówi o tym, że Bóg będzie sądził każdego według uczynków. Że Bóg, który będzie sądził według uczynków, to jest Bóg, który nie ma względu na osoby. I możemy, kochani, pomyśleć tak bardzo jakoś osobiście o tym, dlatego że pełnimy różne funkcje, prawda? Ja jestem zakonnikiem, kapłanem, więc mógłbym sobie pomyśleć, no dobra, może czynię jakieś zło, ale hello, przecież jestem kapłanem w kościele katolickim, prawda, zakonnikiem, to już w ogóle level high, więc Pan Bóg na pewno przymknie oczy na wiele rzeczy w moim życiu. Okazuje się, że nie. Okazuje się, że On spojrzy na mnie i będzie patrzył na moje uczynki. Czyli On nie patrzy, jaką funkcję ty masz. On nie ma względu na osobę, czy ty jesteś sławny, bogaty, piękny, atrakcyjny, nie wiem, wytatuowany, whatever. Tak? Tylko patrzy, co ty robisz w swoim życiu. I myślę, że nas może to mocno, że tak powiem, ustawić, że funkcja nas nie chroni. Nasze takie zewnętrzne cechy, jakieś, no właśnie, charakterystyczne rzeczy, one nas nie chronią, one nas nie zwalniają z odpowiedzialności. Bóg patrzy na nasze uczynki, obojętnie kim jesteśmy. Nawet idąc dalej, możemy powiedzieć, że obojętnie czy jesteś w kościele katolickim, czy nie, Bóg nadal patrzy tylko i wyłącznie na twoje uczynki. Więc sama nawet przynależność do Kościoła nie zwalnia nas z odpowiedzialności. Więc jeżeli jesteśmy tu, w tych strukturach, w tej wierze, a nasze uczynki są podłe, no to nam to nie pomoże, że jesteśmy ochrzczeni. Kolejna rzecz, kochani, związana już z Ewangelią i tutaj troszkę zatrzymamy się chyba na dłużej, ponieważ ta scena jest dosyć ciekawa, bardzo bym powiedział taka nasza, życiowa. Ponieważ idzie sobie dwóch chłopków roztropków, uczniów Jezusa, w sensie oni uciekają zasadniczo od czegoś, przed czymś, dokąś. Po drodze spotykają jakiegoś nieznajomego kogoś i nie wiedzą, kim ten człowiek jest. Natomiast dokonuje się dialog, rozmowa między nimi, więc warto, żeby się temu przyjrzeć. Po pierwsze, kochani, tych dwóch ludzi, tych dwóch uczniów Jezusa mają przesłonięte oczy. Ewangelista określił to tak, że oni rozmawiali, dosłownie tam jest napisane, że się kłócili, czyli oni rozmawiali, rozprawiali z sobą, w sensie kłócili się. Jezus przybliża się do nich, idzie z nimi i Łukasz pisze, lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak, że go nie poznali. Kochani, tam pojawia się takie greckie słowo ekratunto, które oznacza, że coś jest trzymane, jakby na uwięzi. Tak? Coś jest trzymane tak, że nie może pójść tam, gdzie powinno, albo tam, gdzie by chociażby chciało. Jest zatrzymane, jest trzymane przez coś, przez jakąś siłę. I chodzi, kochani, o to, że prawdopodobnie tych dwóch ludzi, tych uczniów Jezusa, oni byli wpatrzeni w coś. Zaraz dojdziemy, mam nadzieję, do tego, w co byli wpatrzeni. I to wpatrzenie przeszkodziło im rozpoznać prawdę. To wpatrzenie przeszkodziło im rozpoznać Boga, który idzie razem z nimi. Bo gapili się w coś, w co się gapili, więc no, nie byli w stanie patrzeć w kilka miejsc naraz. I tutaj możemy przypomnieć sobie Marię Magdalenę, o której niedawno też słuchaliśmy fragmentu z Ewangelii, kiedy ona siedzi przy grobie Jezusa, w dniu, w którym Jezus z martwych wstał, no i płacze, prawda, bo jej Pana zabrali. Ona jest wpatrzona w źródło swojego smutku, swojego bólu, zapłakana, no biedna, no jak tu jej nie współczuć, prawda? I Jezus do niej przychodzi i ona myśli, że to ogrodnik, bo ona cały czas wpatrzy w ten powód swojego smutku. Nie jest w stanie nabrać dystansu, rozejrzeć się i powiedzieć, okej, dobra, przecież to jest Jezus, tak? Tylko wpatrzona w powód swojego smutku, nie rozpoznaje go. Myśli, że to jakiś tam ogrodnik przyszedł i tam rozmawia z nim jak z jakimś randomowym, obojętnym człowiekiem.
I kochani, jest tak trochę w naszym życiu, że my się możemy minąć naprawdę z wartościowymi ludźmi, wydarzeniami, działaniami, rzeczami, czymś, co naprawdę moglibyśmy robić w naszym życiu, dlatego, że jesteśmy w coś wpatrzeni. Najczęściej to jest na przykład powód naszego smutku, rozczarowań, tego, że czegoś oczekiwaliśmy, na przykład małżeństwo, prawda? No mnie to jakoś tam specjalnie nie dotyczy, ale tak może trochę być, że w tym małżeństwie macie jakieś swoje oczekiwania, wyobrażenia, one się może spełniają, może nie, może częściej, może rzadziej. I kiedy jesteście w to wpatrzeni, to możecie nie zauważyć dobra, które jest dookoła. Nawet samego Boga, który jest obok. Ja w swoim kapłaństwie łapię się na tym samym. Mogę być i często jestem w coś wpatrzony, co nie pozwala mi zobaczyć tego, jak jest naprawdę. Nie pozwala mi zobaczyć dobra, które mogę zrobić, które jest obok. To nas strasznie pociąga, pochłania. Trzyma nasze te oczy, czy fizyczne, czy te jakby symboliczne, bardzo na uwięzi. One są trzymane. Jest to związane, kochani, z tym, że uczniowie przeżyli pewien zawód. To nie był zawód miłosny, no ale oni mieli swoje właśnie oczekiwania, mieli swoje jakieś wyobrażenia o Jezusie, o Mesjaszu, o tym, za kim idą. Przy czym no, rzeczywistość, czyli to, jaki jest Jezus, okazała się troszeczkę inna. I bardzo często w naszym życiu też tak jest. Nie wiem, czy ktoś z was, kto jest w małżeństwie, spodziewał się tego, co aktualnie ma. Bo ja przyjmując święcenie kapłańskie, nie spodziewałem się. To jest taki prezent, niespodzianka i nie wiesz, co jest w środku. Nie? Ale mamy swoje oczekiwania, prawda? Idąc do kapłaństwa, tam sobie wyobrażasz, nie? Będzie tak, tak, tu zrobię, tam pojadę, nie? Przy czym potem przychodzisz, mówisz, okej, to tak jest, nie? W małżeństwie może być bardzo podobnie, w jakiejś pracy może być bardzo podobnie. Chyba nie jesteśmy w stanie żyć bez naszych wyobrażeń, oczekiwań, spodziewań. Tylko pozostaje pytanie, czy jesteśmy wciąż otwarci na rzeczywistość. Tak? Bo oczekiwania, no chyba dobrze mieć nawet. Ale kiedy przychodzi rzeczywistość, to czy jestem w stanie zrezygnować z tego, co mi się wydawało, z moich wyobrażeń, oczekiwań i przyjąć rzeczywistość? W naszej duchowości to jest, kochani, myślę, taka przestrzeń, na której najczęściej się rozkładamy. Mamy swoje wyobrażenia o Bogu i to autentycznie wszyscy. Przy czym kiedy Bóg przychodzi do nas bardzo gdzieś tam indywidualnie, prywatnie, taka wiecie, prywatna audiencja i chce dać nam się poznać, to nam jest bardzo trudno i bardzo często trudno porzucić te nasze wyobrażenia o Bogu. Bo czujemy się jakoś tak niepewnie, kiedy mamy to porzucić. Przez to nigdy nie pójdziemy dalej. Będziemy stać w miejscu i mieć takiego swojego, mówiąc wprost, no bożka, prawda? Miniemy się z rzeczywistością. Bo tych dwóch uczniów, oni się czegoś spodziewali. Czego? No oni się spodziewali tego, że ich wyobrażenia o Mesjaszu się spełnią.
Oni się tego spodziewali, że te moje oczekiwania się spełnią. I kiedy się nie spełniły, to jest zawód, jest ucieczka. Oni uciekają z tego miejsca, w którym byli, dlatego że ich oczekiwania się nie spełniły. Znowu wracając do tych naszych ról społecznych, funkcji, zadań, powołań, kapłaństwo, małżeństwo, cokolwiek byśmy wzięli. Kiedy nie spełniają się moje oczekiwania, kiedy przychodzi rzeczywistość, może być taki odruch ucieczki. Nie chcę mówić odruch wymiotny, ale odruch ucieczki, prawda? Że skoro nie jest tak, jak miało być, przy czym to jak miało być, to tylko było w mojej głowie, no to zawijamy stąd, panowie. Nic tu po nas, nie? Szukamy nowej żony, nowego męża, nowego zakonu, a może w ogóle nie zakonu, bo nie jest tak, jak myślałem, że będzie. Więc pytanie, czy ja oczekuję spełnienia moich wyobrażeń, na przykład jeśli chodzi o Boga, czy oczekuję spełnienia Jego słów, które zapowiadają to, co rzeczywiście przyszło, bo Jezus im bardzo często wprost mówił o tym, co ma być. Tylko zwróćcie uwagę, że oni niby Go słyszeli, ale nie słuchali, bo wciąż byli wpatrzeni w swoje oczekiwania. Tam pojawia się takie słowo, myśmy się spodziewali, prawda? To słowo oznacza dosłownie mieć nadzieję. Greckie słowo mieć nadzieję. Mieli nadzieję na coś. I to jest w porządku, mieć coś takiego w życiu. Tylko znowu to powtórzę, czy my jesteśmy gotowi na rzeczywistość, która przychodzi? Czy w każdy dzień, w każdą okoliczność, w każdą relację, w każde zadanie wchodzimy z pewną otwartością? Okej? Przyjmuję to, co przychodzi i pracuję z tym, co przychodzi, a nie z moimi wyobrażeniami, bo one są tylko i wyłącznie w naszych głowach. I możemy, kochani, przełożyć to na nasze życie, ale zanim to zrobimy, bo zauważyłem, że tu mam jeszcze jeden punkcik, wracając do tych ich ucieczki. Zwróćcie uwagę, że oni uciekają dlatego właśnie, że ten cały ich plan poszedł na straty, nie sprawdził się. I ciekawa rzecz, bo oni mówią Jezusowi o tym, że oni tam się spodziewali, prawda, że wyzwoli Izraela, papa, papa, przy czym no umarł. Więc tak trochę creepy, no w sensie słabo, umarł. Nie ma co zbierać. I przy czym dodają bardzo ciekawą rzecz, że ich kobiety, w sensie te kobiety, które były z nimi we wspólnocie, one ich przeraziły. I kochani, nie wiem, czy macie tego świadomość, ale to brzmi trochę tak, jakby oni uważali, że te kobiety wpadły w obłęd z powodu śmierci Jezusa. Czyli to wszystko ich strasznie przeraziło, prawda? Tu mieli oczekiwania co do Jezusa, On umiera, w ogóle jest inny scenariusz niż się spodziewali. Teraz te babeczki wpadają w jakiś obłęd z powodu Jego śmierci, zaczynają mówić, że On w ogóle tam jest, On żyje. Chłopaki, naprawdę, zawijamy stąd, tu się robi niebezpiecznie. Zaraz przyjdą Żydzi i nas wszystkich zabiją. Więc oni ratują swoje życie ucieczką.
I teraz możemy sobie, kochani, to przełożyć na to nasze życie codzienne, bo tych dwóch uczniów mieli swoje wyobrażenia o Bogu, o tym, co ma być, natomiast rzeczywistość była inna. I patrząc na nasze relacje, kochani, zdarza się tak, że chcemy na przykład robić wiele dla kogoś, prawda? Mamy jakieś tam wyobrażenia o swoich dzieciach, znaczy wy o waszych dzieciach, ja się zawsze na tym łapię. Wy o waszych dzieciach, to jest chyba jedyna rzecz, na której nie możemy się zrównać, nie? To jest jakby wy o waszych dzieciach macie jakieś swoje wyobrażenia, co by było dla nich dobre, jak je wychowywać, gdzie je kierować, albo dzieci w stosunku do rodziców, albo mąż do żony, żona do męża i tak dalej, i tak dalej. Przy czym wydaje się, że dosyć rzadko siebie słuchamy. Jest taki piękny przykład ze Starego Testamentu, chyba kiedyś już wam o tym mówiłem, kiedy Dawid, kojarzycie króla Dawida? Taka szycha w Starym Testamencie. On wpadł na genialny pomysł, bardzo pobożny, w sensie dobry. Wpadł na pomysł, że zbuduje Bogu świątynię. Bo to był taki czas w Izraelu, kiedy Izraelici mieli jeszcze taki namiot przenośny. Jak chcieli się modlić, to szli do tego namiotu. Tam była obecność Boga, no ale wiecie, no namiot, no szału nie ma. Pani Dowbor mogłaby się tym zająć na przykład, prawda? Taki lepszy namiot zrobić, ale był bardzo przeciętny. Natomiast sam Dawid, król, mieszkał w przepięknym pałacu. I on, wiecie, siedzi w tym pałacu, marmury, tam jakieś nie wiadomo drogie rzeczy. I on sobie tak kmini i mówi, kurczę, no tak nie w porządku trochę, nie? Bóg mi tyle dał. Ja mieszkam w pałacu, on w jakimś takim słabym namiocie. No to co? To zbudujmy mu świątynię. Prawda? Dobry pomysł, prawda? Zbudować świątynię Bogu. No, szczytne. Natomiast przychodzi jego prorok i mówi, tak, tak, Dawidzie, super pomysł, rób to, co masz w sercu. I w nocy do tego samego proroka przychodzi Bóg i mówi mu mniej więcej tak, ale ja o to nie prosiłem. Ja tego nie chcę. To jest dobre, wspaniałe, szlachetne, super, tylko że ja tego nie chcę. No i ten prorok przychodzi rano do Dawida i mówi, wiesz, chyba trzeba zmienić trochę plan, bo Bóg tego nie chce. I myślę, kochani, że w naszym życiu może być podobnie, że robimy naprawdę dla siebie bardzo dużo dobrych rzeczy. Dla siebie wzajemnie, daj Boże. Możemy też bardzo dużo robić pobożnych rzeczy w kontekście naszej wiary, naszej religijności, naszej relacji z Bogiem, prawda? Czy modlitwa, czy jakieś nabożeństwa, pielgrzymki, rekolekcje, Bóg wie co jeszcze. Tylko zasadniczo pytanie, czy Bóg tego chce? I teraz powstaje drugie pytanie, na ile my, jako chrześcijanie, czyli prywatnie, ale też jako Kościół, wsłuchujemy się w Jezusa. Zadajcie sobie pytanie, kto z was przeczytał kiedyś wszystkie cztery Ewangelie, od dechy do dechy?
Na ile znacie nauczanie Jezusa? Na ile my znamy? Na ile ta nasza pobożność, religijność klei się jakby, nie jakby, ale klei się z Jego osobą, z Jego nauczaniem. A na ile to jest często po prostu pobożne, religijne, ale On może w ogóle wcale tego nie chce. To jest dosyć ważne pytanie, na ile my jesteśmy w Niego wsłuchani, bo tak jak tych dwóch uczniów, możemy pójść za swoimi wyobrażeniami i to nas będzie boleć, to nas będzie przerażać, bo gwarantuję sobie i wam, że one rzadko będą się spełniać. I wtedy bardzo często będziemy wchodzili w pokusę ucieczki. Co nie daj Boże. Amen.